Dzisiaj w odcinku powiem Wam, jak dobrać solary do kempingu czy kampera. Tak pod względem mnie, jak to robić. Pokażę. Tu akurat mamy przyczepę firmy LMC, która dysponuje naprawdę potężną ilością prądu, że nawet nie jest w stanie tego prądu zużyć. Tutaj solar mamy o mocy 270 W, jest ogólnie duży, jak widać. Tam u góry, znaczy z przodu, mamy solar o mocy 160 W. Ten solar jest trzymany poprzez relingi dachowe do samochodów. Kupywane są po prostu dwa. Jakby ktoś nie wiedział, jak zamocować na przykład solar, a nie chciałby po prostu kleić, tak jak tamten pierwszy, to po prostu kupuje się poprzeczki do relingów dachowych. Dwie sztuki starczają na jeden reling do kempingu. Tak jak tutaj widać, zostało to złapane jeden do drugiego grubą blachą, aby wiązanie było dobre. I tak to jest połapane. Po prostu tutaj na tym. Nie wiem, czy widać. Widać. I tak, to taki sposób, jakby ktoś nie wiedział, jak można zamocować solar, to tutaj taki pomysł z relingami z samochodu jest naprawdę bardzo dobry. Solar przy jeździe z prędkością 80 km na godzinę nie wywieje. To tak jak to widać. Tutaj mamy dwa urządzenia, które wskazują stan akumulatorów. Tutaj mamy akumulator numer 1, czyli tutaj służy, to urządzenie pokazuje nam stan akumulatora z solara, który ma moc 270 W. Tak jak tutaj widać, akumulator jest w pełni naładowany i solar po prostu nie daje już pobór prądu na akumulator, aby po prostu nie przeładować akumulatora. Tutaj mamy solar o mocy 160 W, który jest po prostu też naładowany i też już nie daje poboru na akumulator, ponieważ jest w pełni naładowany. Pod jeden i drugi solar są podpięte dwa duże akumulatory. Jeden waży bodajże 55 kg lub 60 kg, jakoś tak. Moc akumulatorów pod te solary to jest 230 AH, 1200 A. Czyli to są bardzo mocne akumulatory.
I teraz Wam powiem, jak dobrać solary do kempingu. Zależy, jakie kto ma potrzeby. Jeżeli ktoś ma takie większe potrzeby, jak że po prostu codziennie przebywa w kempingu z jakiegoś tam powodu czy coś takiego, że po prostu ten kemping, który tutaj widać, swego czasu nawet służył jako biuro i dlatego tutaj jest tak dużo tego prądu. Na tym kempingu chodzą wszystko. Laptop, tablet. Tablet służy jako telewizor, laptop to samo. Lodówka, po prostu jak jest gorąco, wrzucamy tu soki, o, jak widać, i uruchamiamy i chodzi. Wentylator, radio, które chodzi cały czas w tygodniu. I co tutaj jeszcze? Webasto, pora zimowa, jest uruchamiane. To też prąd ciągnie z akumulatora, wszystkie światła i nawet kamery, które są po prostu tam dalej na obiekcie. To wszystko jest po prostu podłączone tutaj pod ten kemping. Powiem Wam, jak to pracuje. Solar, ten jeden, który tutaj jest o mocy, na przykład chodzi mi o to urządzenie, solar o mocy 270 W, żeby Wam naprawdę robił robotę, czyli żeby tego prądu było sporo, to jeżeli włączę, dla przykładu, jeżeli włączę teraz do ładowania laptopa, tableta, przykładowo lodówę, no nie wiem co tu jeszcze, radio i takie tam, to to cały czas będzie chodzić i powiem Wam, nawet nie zejdzie jedna kreska po prostu ze stanu aktualnego baterii, czyli akumulatora, ponieważ jest tego prądu naprawdę sporo. Dopiero jak solar się wyłączy, czyli jak będzie pełne zaciemnienie na podwórku, no to bateria przez całą noc, jeżeli to wszystko nadal będzie chodzić, zejdzie o jedną kreskę, maksymalnie o dwie, ze względu na przykład na lodówkę, bo lodówka ciągnie dość dużo prądu, ale już rano zacznie się automatycznie solar ładować, czyli znaczy solar będzie dawał prąd na baterię i bateria się będzie ładować. Dlaczego akurat na taki kemping i na te rzeczy są aż zamontowane dwa solary i dwa tak duże akumulatory? Już Wam powiem. Ponieważ jeżeli jest pora zimowa, to tak naprawdę ten drugi akumulator, czyli ten solar 160 W, daje tak jakby, oddaje, na przykład zima zabiera, żeby powiem tak, żeby to ktoś zrozumiał, jak akumulator i solar, na przykład solar ma 270 W i ładuje ten akumulator, to po prostu w zimą średnia na przykład Co prąd będzie uzyskany z solara, da nam to jakieś 100-120 W. Dlatego, że po prostu zimą się szybciej ściemnia i solar po prostu dużo szybciej kończy swoją pracę, nie ładuje akumulatoru, a pobór prądu przykładowo jest cały czas. Dlatego ten drugi w tym roku został założony, ten właśnie o mocy 160 W, bo to już naprawdę było wystarczające, aby po prostu wspomagał zimą po prostu pobór prądu, żeby to wszystko starczyło. Tutaj <clears throat> mamy 270 W i 160, to jest ogólnie 430 W prądu, którego po prostu się uzyskuje przez solary, które są po prostu na dachu. I to jest taki prąd, że jak będzie to wszystko chodzić cały czas, te urządzenia, które wymieniłem, to po prostu nie idzie po prostu rozładować tych akumulatorów, które tutaj są, bo prądu jest naprawdę tak dużo, że ogólnie można byłoby po sąsiadach rozdawać. Dosłownie tak dużo dają te solary prądu. Ale co miałem jeszcze takiego istotnego powiedzieć? Bardzo dużą, niektórzy po prostu robią taki błąd, że przykładowo solar, wytłumaczę wam to banalnie. Niektórzy myślą, że solar to wszystko, a to jest nieprawda. Bardzo duże znaczenie ma akumulator, jaki jest podłączony do napięcia. Czyli jeżeli, dla przykładu, jeżeli mamy solar o mocy 270 W i na przykład damy akumulator na przykład z auta osobowego z silnikiem diesla, czyli najczęściej 74 aha, czyli ampery, no to po prostu jest, że tak ujmę, lipa. Dlatego, że <clears throat> jak to wszystko by chodziło, na przykład włącz na akumulatorze 74 amperowym, jakbym po prostu nawet teraz latem włączył po prostu sobie lodówkę, na przykład, no i laptopa, żeby na przykład oglądać całą noc przykładowo filmy, to rano ten akumulator będzie do zera rozładowany wtedy, ten 74 amperowy, bo on po prostu nie kumuluje bardzo dużo prądu, tylko tak sobie. Dlatego później ja też nie wiedziałem i najpierw też miałem mniejsze akumulatory, bo miałem 1,74, później drugi miałem bodajże 120 amper, ale ten 120 amper robił już, naprawdę była duża różnica, ale też czasem się zdarzało, że tego prądu brakowało. Dlatego po prostu z chwilą, kiedy został założony drugi solar, jednak doszłem do wniosku, że wolę zainwestować i przykładowo zmienić baterię na dużo mocniejsze i naprawdę sama wytrzymałość tych akumulatorów, ile one będą służyć po prostu poprzez pracę na solary, to jest około minimum 5 lat, a może się udać, że nawet 10 lat te akumulatory będą tutaj służyć i kumulować prąd, że ten prąd po prostu cały czas będzie. Solary, no, ogólnie jaki jest koszt na przykład, to czyli tak jak wam mówię, pamiętajcie, zimową porą Pobór prądu jest stanowczo, znaczy może być taki sam, bo użytkownik może różnie to po prostu widzieć, ale co do prądu jednak uciekają po prostu, jakby to powiedzieć, te waty przy ładowaniu porą zimową i to bardzo dużo ich ucieka, co najmniej połowa. Także jeżeli kupicie na przykład solar 160 W, to tak naprawdę zimą odzyskacie jakieś 80 W, bo po prostu ten solar nie ma tyle słońca, żeby on szedł pełną parą. Także jak ktoś, trzeba sobie po prostu dobrać z głową to. Porą letnią, czyli lato najbardziej, to taki solar o mocy 160 W to też jest ogólnie dobry, ale jednak mi przy 160 W trochę tego prądu brakowało, dlatego po prostu wyszło tak, a nie inaczej. Prądu jest naprawdę sporo, nie idzie nic rozładować, kemping cały czas jest oświetlony nocą, radio cały czas chodzi, kamery cały czas na nim chodzą, te urządzenia, Webasto cały czas jest podłączone po prostu pod to, wszystkie przetwornice. Przetwornice jakbyście kiedyś tam wymieniali, znaczy szukali nawet do zakupu, to pokażę, nie że reklamuję jak po prostu jakąś firmę czy coś, bo to nie o to chodzi, ale trochę tych przetwornic też przerobiłem, niektóre się szybko paliły, niektóre nie, ale te są najlepsze, czyli polskiego producenta. One w ogóle się nie psują, nigdy mi żadna się z tej firmy nie zepsuła. Taka przetwornica kosztuje średnio bodajże 150 zł sztuka. Tak to wygląda w rzeczywistości. O, tu mamy taką nawet przetwornicę. Wszystkie trzy przetwornice, jakie się znajdują w tym kempingu, są po 600 W i to naprawdę jest wystarczające. Przetwornica działa w ten sposób, że podłączamy ją pod zapalniczkę, czyli w tym przypadku jest tutaj podłączona i po prostu pod nią jest podłączony wentylator. Po prostu naciskamy guzik, schodzi na zielone i wentylator po prostu zaczyna... O kurwa, zepsuł się chujec. A nie, działa. Nie, coś jest nie tak. Kurwa, co za badziew. Już drugi raz. Jak zwykle o, już działa. <clears throat> No i widzicie, tak to wygląda. I przetwornica sobie chodzi. Jeżeli w przetwornicy jest za duża po prostu temperatura, to tam jest wentylator, który po prostu chłodzi to urządzenie, dlatego urządzenie no bardzo długo po prostu pracuje. Tu w sumie, no nie wiem, tu w sumie chyba wystarczająco. Tutaj mamy też możliwość podłączania po prostu prądu, na przykład świateł czy coś takiego, ale Ale ja akurat tego nie uważam. Ja sobie, tak jak widzicie, ja to wszystko, całą instalację zrobiłem w ten sposób, że na tej baterii teraz chodzi całe oświetlenie kempingu, kamery na podwórku i tak jak teraz ten wentylator, to, czy lodówka chodzi na tym. Na tym chodzą wszystkie urządzenia mobilne, takie jak laptop, tablet, telefony komórkowe, czy coś takiego. I Webasto. Na tym solarze chodzi. Także naprawdę wszystko, jak widzicie, jest cały czas naładowane. A jeżeli ktoś po prostu, jeszcze powiem jedną rzecz bardzo istotną, jeżeli ktoś na przykład kemping będzie używał tylko na tydzień i na przykład założy jakikolwiek nawet akumulator i jakikolwiek solar, to żeby po prostu jak najdłużej to urządzenie działało, to po prostu nie róbmy tak, że pozostawiamy solar, znaczy akumulator, który jest cały czas ładowany, a po prostu nie zużywamy tego prądu, to nawet na pusto włączmy w kempingu światła, niech sobie cały czas świecą, żeby ten akumulator zdołał się rozładowywać i naładowywać. Nie mówię, żeby tu rozładować go do zera, ale tak, żeby chociaż coś schodziło z tego prądu, żeby on pracował, bo tak się później zastanie, zasiarczy i będzie po akumulatorze. Dlatego lepiej po prostu, żeby coś cały czas pracowało. No i tak jak to widać, tak to wszystko wygląda. Solary są myte średnio 2 razy w roku, dlatego są zabrudzone i tak dają dużo prądu, mimo wszystko. Bardzo ładnie solar ściąga słońce, jak jest po prostu śnieg i na niego napada. To naprawdę dużą ilość prądu po prostu daje, albo jak go przymrozek pokryje. Bo tak porą zimową jak się ściemnia, no to wiadomo, jak się ściemnia ogólnie, no to solary już wtedy nie pracują, bo po prostu nie ma słońca. Tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że film się komuś pomoże i będzie wiedział, jak po prostu dobrać akumulatory i solar, bo jeżeli ktoś po prostu chce cały czas w kempingu oglądać telewizor, na przykład na rybach, jak siedzą niektórzy, no to faktycznie będzie trzeba zainwestować przynajmniej w jeden akumulator taki duży i przynajmniej w ten solar 270 W, bo ten 160 W to naprawdę nie jest to dużo prądu. I wtedy naprawdę to robotę zrobi. Ceny urządzeń i akumulatorów są różne, no trzeba patrzeć po prostu na internecie lub po prostu po sklepach. Na przykład mnie wyniosły te solary razem z tymi akumulatorami i przetwornicami z wszystkim jakieś 4600 zł. Wszystko. Ale i co najlepsze, ten solar, który jest o mocy 160 W, kosztował mnie taniej tylko o 150 zł. Jakbym wiedział po prostu, to bym od razu kupił te dwa po 270 W, bo to była niewielka różnica, a ceny, niewielka różnica ceny, a duża różnica po prostu później w prądzie. Tak to wszystko wygląda tutaj. Tutaj mamy jeszcze taką przetwornicę. Niektórzy podłączają akumulatory dwa do siebie, tworząc po prostu prąd na przykład 24, a nie 12 wtedy. Ja też tak chciałem zrobić, ale później z tego zrezygnowałem, bo jednak radio mi chodzi cały czas na przykład na 12 i wszystko na 12, dlatego ja po prostu podzieliłem, że na przykład ten jest do tego, bateria ta do tego i to wszystko tak fajnie chodzi. To w sumie na tyle. Mam nadzieję, że film się komuś przyda. Cześć.